No i witamy was w czwartym? W czwartym.
Tak.
W czwartym. W czwartym odcinku Ciekawych Świata. Jest dzisiaj z nami Błażej,
Błażej zwany Peachmanem.
Siemasz? Siemacie, znaczy się, przepraszam.
czyli Peachman.
Tak.
Tak.
Mm, co tam?
Y, y.
E, tak. <laughs> Dobra.
Więc dzisiaj chcemy wam zaprezentować zmiany, które zaszły między odcinkami.
A, mam.
O, Ocelot. Y, no więc tak, y, chodzi o to, że między odcinkami udało nam się y, tutaj taką zrobić wnękę pod y, naszym y, drzewem, żeby nam było po prostu przyjemniej, żebyśmy tutaj, tutaj poustawiamy jakieś takie skrzynie podręczne, no takie rzeczy, które y, no pierwszej potrzeby.
Mhm.
Auć.
Nie, nie nagrywaliśmy tego, bo to strasznie nudne było.
Y, no to byłoby, to był bardzo żmudny odcinek.
No.
Y, to tak, zrobiliśmy tutaj też most y, łączący no nasz, y, nasz kawałek wyspy z y, no farmami.
Z farmami i z zagrodami i tutaj zej- zejście na dół jest.
Wow,
Auć.
dobra, no więc cóż, teraz pokażemy, co się zmieniło w domku, bo się zmieniło.
No co się, co się w domku zmieniło?
To to
Auć!
<laughs> Sorry, Kuba.
znaczy, no, w samym domku nic, dużo, no zrobiliśmy most, który wam zaraz pokażę.
A, no to tylko to właśnie, bo tak... Co my, co my w domku? <laughs> Tak sobie myślę, myślę, co my w domku zrobiliśmy?
No, w samym domku nic, ale no trochę się zmieniło między, troszeczkę poza. No więc tak, tutaj zrobiliśmy takie przejście do kolejnego drzewa. Na
E, na którym jest portal?
ale ja mam zapalniczkę, którą za, której zaraz użyję, żeby go podpalić i w dzisiejszym odcinku
Ja się boję, żeby to drewno się nie podpaliło, ale dobra, pal.
nie, w dzisiejszym odcinku wybierzemy się do Netheru.
Znaczy no...
Nie, nie podpali się, bo już próbowałem.
Aha, no dobra, spoko.
No więc cóż. Nadejszła wiekopomna chwila.
Chwiła.
Wypieprzaj stamtąd. Ja też chcę.
Ej, czy mi się wydawało, czy... Ej, ej, słuchajcie, czy mi się wydawało, czy jest nowy dźwięk e, wchodzenia do Netheru, znaczy tego portalu.
Nie. Czemu tak długo?
Nie wiem, no może się wszyscy razem naraz weszliśmy.
Czekaj, bo ja nie mam dźwięku włączonego.
Wy już jesteście w ogóle?
Nie.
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 Ja też nie. W ogóle... O, nareszcie.
No ja też.
No ja...
Auć!
No ja chcę wyjść z tego portalu.
<laughs> Wow, wow, ja zaraz cofnę się.
No nareszcie.
Oj! Abym do lawy wskoczył. O, dobra.
Już tu lawy nie ma. A, jest.
No!
Dalej.
<laughs> Dobra.
Ja, ja w ogóle nie słyszę tego. Yy, dźwięków z gry, ale dobra.
O. To pewnie masz ten problem, co kiedyś miał Błażej. Musisz reinstalnąć Minecrafta. Dobra, o, już, już coś ne netherracka wykopał. Dobra, to z, na koniec się zajmiemy.
No ja kopię.
Y, y,
Kuba, daj mi cobblestone'a, to ja już obuduję to.
Dobra, trzymaj.
a ja tego netherracka już kopię.
Dwa.
Dobra, dzięki.
Na szczęście...
Ja się po... Ja to kopię, się porozglądam, czy tu nie mamy tego.
Twierdzę.
Jakiegoś twierdzy, jakiegoś twierdzy, tak. Mądre.
My jak mieliśmy farta w tamtym odcinku.
No, my, my to mieliśmy od razu przy samym tym, przy samym portalu.
No to ja też kiedyś tak miałem, że y, portal się pojawił w twierdzy. Po
Mhm.
No to nie, nie,
prostu.
No to już to fart rzeczywiście.
to, to, to my nie, nie wytwierdzę, ale no dosłownie widzieliśmy ją od razu po wyjściu, nie?
Aha.
Mieliśmy ją na widoku, nie? Więc to,
To myślę, że my też mamy, tylko że... Ale mamy blisko tego. Glowstone'a.
to dobrze. Dużo?
Nie wiem, bo jeszcze... Ale troszeczkę... No, sporo. Sporo, sporo.
To spoko. Dobra, ja już mam dwa staki netherracka, nie wiem co.
Yy, ale tak, też musimy powiedzieć naszym widzom, że o odcinkach, nie? Kiedy będą, Marcin?
Tak, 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 bo mieliśmy to powiedzieć.
Puszczone.
Więc yy, odcinki, no powiem, yy, więc tak, odcinki postanowiliśmy, że będą pojawiały się yy, tylko i wyłącznie w weekendy, ponieważ no niestety już jest szkoła.
Mówisz? Mów.
Yy, au, au, yy, jest szkoła, no i niestety musimy yy, się uczyć.
Kto deda?
Ja razem z...
Marcin.
Wow, wow, wow.
Tak, jest szkoła. Oj, muszę zje zjeść sobie coś.
No i wiadomo, odcinek trzeba wrzucić, a to trwa.
I nagrać jeszcze.
No, po pierwsze to jest nagrać, podstawa, po drugie y, skonwertować i wrzucić.
A też... No to to wiesz.
A samo wrzucanie w naszym przypadku trwa y, około dwustu minut.
Znaczy to w twoim chyba, bo u mnie ten taki...
Y, no ty też tak mówiłeś.
Ostatni ten odcinek, no zależy. Ostatni odcinek się wrzucał sto dziesięć minut, nie? To...
No tak, no ale no ja mówię tak, wiesz, około, nie, że dwieście minut.
No tak, no dobra. No ale też chodzi o to, że nie chcemy tych odcinków, bo przecież moglibyśmy te odcinki nagrywać na zaś, tak jakby. Ale też nie chcemy tego robić, ponieważ co tydzień wychodzą nowe snapshoty, w których jest coś nowego.
Tak, no ale... Tak. No i tak to, to by było no takie troszeczkę chamskie, no bo jest już nowy snapshot, tak, a nasze odcinki by się pojawiały wciąż ze y, starego.
Tak, Marcin Snapshot.
Tak, i, dla... I dlatego też postanowiliśmy, że w tym tygodniu będą dwa odcinki, to jest drugi, już na tym nowym snapshocie.
Tak.
E, znalazłem twierdzę, tak jakby, tak jakby co.
Aha, no.
E, e, <laughs> tak.
Tak jakby co?
Czego to jest to? Tak, tu. No.
Kto, ktoś chce wodę, żeby się ochłodzić? Może tak na zaś?
E, wow! E, woda nie działa w netherze.
Tak?
Aha, dobra, nawet nie...
Także...
Dobrze wiedzieć.
Nie widzieliście?
Nie. Ale to jak to w ogóle nie
Jak, wy, jak, jak wylejesz, to ona od razu wysycha.
Hmm.
dobrze wiedzieć.
Ugo- Kto ogląda telewizję?
Nie. Ja.
Aha, spoko.
Zaraz wyłączę.
Spoko.
Super, już straciłem kilof, nie mam kilofa. A! Ma...
No mogłeś powiedzieć wcześniej, dobra, ja lecę z powrotem do domku. Bo ja już byłem w domku.
Pa, pa.
Aha. A nie, sorry, błąd. Ja kliknąłem Q. <laughs> Ja Q kliknąłem.
Marcin!
Mam nowiutki kilof. <laughs> Nie, bo ja Q przez przypadek kliknąłem i tak patrzę, kurde, nie ma tego kilofa, gdzie on jest.
Po. Wiecie, co mogliśmy zrobić? Lecę do domku. Robię tory.
Ja...
No ja przed chwilą byłem w domku.
Po co ci to? Takie pytanie.
Yy, po co tory?
No.
Żeby zrobić tory do twierdzy.
A.
Aha.
No, mądre, nie? <laughs>
No.
<laughs>
A, teraz budować, to budować trzeba.
Jak się robiło tory? Teraz takie pytanie.
Y, ja wiem.
To ja też wiem.
Y, po lewej i po prawej stronie.
No wiem, ja sobie żartowałem.
Glowstone, a po środku netherite.
Jak, jakie, jaka teraz jest receptura na złote jabłko?
Eee, przetwarzasz tak jakby y, złoto na te samorodki złota.
A, to tak, wiem. To już mi się przypomniało, bo on jakoś nie pamiętam tego.
No bo ty dawno nie grałeś w Minecrafta, nie?
No. Cztery.
Od jakiego czasu? W tamtym roku chyba jeszcze, nie?
Nie, jeszcze w tamtym roku grałem, jakoś na początku stycznia.
No, ale mówię, że właśnie w tamtym roku ostatni raz chyba.
No to.
Mamy złoto?
Na swoim koncie.
Mamy złoto. A teraz jak się robiło te takie tory?
Napędzane.
No.
No to
Jest...
Cicho, nie mów. Cicho, muszę sobie sam przypomnieć.
kładziesz chuja na stół i trzepiesz.
Akurat, akurat to ja pamiętam.
Dobra, mam, mam.
Kładziesz chuja na stół i trzepiesz.
Jak ty się wyrażasz w odcinkach.
No tak. Zapomniałem.
Ma- Madzia by cię pogoniła.
Tak.
Widzisz, Ma- Maja nie poleci swojego kanału.
No.
Ale to też kanał Błażeja.
Ale C T S G.
Może. Na Błaże... Z, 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 f, pf, a, pf, y,
Może już nie kończ.
No.
Bo coś się wysłowić nie możesz.
y, to było dziwne. Ja coś odwalam w ogóle, nie wiem gdzie ja kopię.
W, w ogóle dzisiaj jest trochę już późno, jak to nagrywamy.
No.
Tak, więc so, sorry za te zmułki wszystkie. Ale y, tak.
Zrobiłem tory, nie zrobiłem wagoników.
Miło.
Będziemy biegać po torach.
<laughs>
Wykorzystałem całe żelazo na to... Nie, nie całe.
Jak coś, to ja mam przy sobie.
Ja też miałem.
Przynieś mi.
Ała, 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 dedam.
Ale mam tylko szesnaście.
Spoko. To i, to, to i tak dużo. Bo u nas w domku zostało tylko cztery jakoś.
No.
<laughs> Chyba.
Dobra, to, to już...
<laughs> Lol.
Z chyba trzech staków.
Tak, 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 no z tego było tyle.
O.
A później w ogóle, bo Błażej teraz jest, jest może pierwsze piętnaście minut w Minecrafcie od długiego czasu. I no musimy mu trochę pokazać jeszcze ten świat i ogólnie wprowadzić go od nowa do Minecrafta.
No, może nie, nie do Minecrafta. Do mapy waszej.
No, no, i, no trochę też do Minecrafta by się trochę pozmieniało.
Ale nie tak dużo.
Gdzie jest twierdza, tak a propos?
Y, już ci pokazuję.
Ja pójdę, to ja już wiesz, pójdę kopać, nie? Żeby... Bo Błażej tam...
To czekaj, to już wszyscy pójdziemy razem.
No nie, no dobra, to, bo wiesz, Błażej tam domkiem się zajmuje, ty tory.
Y, idź prosto w tą stronę.
Mam też żaki.
Aha, cały czas?
Tak.
Jest.
Wow!
Uuu.
Co to było?
O, tu jest.
Ja lecę po łuk.
Znając życie, leci do mnie.
Jeps. Ej, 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 któryś we mnie strzela. A, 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 a.
Ja lecę po łuk.
No we mnie też strzela niestety. Bo coś twierdzy nie widzę.
Kurde, słyszę jakby był za...
Leć prosto, tam troszeczkę trzeba lecieć prosto, żeby znaleźć tą twierdzę. Le lecieć prosto, żeby znaleźć...
No lecę.
Jeju. No, mieliśmy małe problemy, znaczy ja miałem bardziej. I tutaj wycięliśmy, ja wyciąłem, ty też nie wiem, czy wytniesz ten, ten.
Znaczy wiesz co, chyba nie, no bo mi się nic takiego nie stało, po prostu ja, ty tam mówiłeś stop, stop, no to yy, coś tam, no pomyślę. Zobaczymy, może coś tam wytnę jakiś kawałek.
Dobra, nieważne. Tutaj zrobi Marcin i Błażej już coś zrobili.
Błażej.
Widzę.
Dobra, to ja lecę dalej do tej twierdzy. Macie dla mnie łopatę?
Oj.
Tak, dobra.
<laughs> Dobra, to ja tak czy tak lecę do domku, więc...
Aha, to zrób. No ja w życiu nie znajdę chyba tej twierdzy. Ona jest
Chodź,
O
centralnie chyba.
stój, chodź.
nie, o nie.
No idę, idę.
Deszcz. Jak ja nie deszcz.
No dobrze, my tak czy tak idziemy do Netheru, nie?
Ja wiem, no ale po prostu tak mówię.
No jestem przy torach.
No to...
Ej, Qubuss, zniknąłeś.
No, ja już poleciałem do przodu.
Ej, no przecież...
Dobra.
Aha, bo ty nie kładziesz tego.
Eee, sobie tak.
A na ile się w ogóle lawa rozlewa?
Na...
Woda na osiem, a lawa chyba na cztery.
Chyba tak jak woda.
No właśnie nie, ja pamiętam krócej.
Mniej.
Mniej?
No mniej.
cztery czy pięć, tak mi się kojarzy.
No, chyba, chyba na pięć.
No właśnie mnie się kojarzy na pewno mniej, woda na pewno na osiem.
Czekaj, tutaj. Tutaj chyba to było. No, o ten przesmyk pamiętam. Tu w górę. Znaczy nie, tu nie w górę.
To kazałeś mi iść cały czas prosto, nie?
Marcina, dużo będziesz potrzebował tej łopaty, bo mamy jedną, ale zużytą.
Tak? A, dobra. Tu masz twierdzę.
Dobra, to daj. Obojętnie.
Masz, no tam, na, przy na przodzie.
Gdzie? Aha, dobra, widzę, spoko. Dzięki.
Głupi deszcz.
Ja tu tory będę prowadził.
O, super. Ale miejscówka na twierdzę.
Ale dobrze, tak blisko mamy, co chcesz.
No.
Wow, lagi. O, shit. O.
To głupio, że akurat prościutko nad lawą.
Tak? Spoko.
No.
To możesz, jak masz dyrta, to możesz coś tam zrobić fajnego.
Właśnie dyrtuję.
Dobra, ja już dokończyłem naszą... Tą, tą, tą...
Mm. I do, dokończyłeś? To chodź, Błażej, do tego, do Marcina. Torami się zajmiemy poza odcinkiem, to nudne będzie.
No, możecie się tepać spokojnie.
Nie, tam tepać.
Przecież po co tepać?
Ty tylko byś się tepał.
Aha. No.
Bo <clears throat> moglibyście nie trafić.
No, w, ko- w końcu ja ci pokazałem tu twierdzenie, to...
Mm, na pewno.
No.
Fuck, zapomniałem stopera włączyć.
Dobra.
<laughs>
Tam te dwie minuty się doda, czy tam trzy.
No nieważne. Przecież jak będzie dłuższy...
Je! Matko, jakie dziwne dźwięki tutaj.
To się nic nie stanie.
Fajna ta góra, czy jak to nazwać, ne z nete netherracka.
No, ładna jest.
Fajnie wygląda.
Ja już mam niecały stak.
Boże, jakie one dziwne dźwięki wydają.
Masakra.
Pigmeny.
No. <laughs> Jaka dziwna w ogóle ta twierdza.
No, no taka trochę zmuszona.
Wow! Shit.
Spadłeś.
Nie, ale nawala we mnie gast.
Widzę.
Gdzie wy jesteście?
Czyli, czyli dobrze, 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 stój tam, stój tam, gdzie stałeś.
Yy, tutaj?
Stój tam, gdzie stałeś. Lecę go ten, zdjąć.
No, stoję.
Chodź tu.
Nie zdejmiesz go.
Bo nie, o, zdejmę go, on już już na mnie ustawiony. A i? O, no nie, dobra, nie zdejmę go. Bo jest
A.
Dobra, ale...
na mnie ustawiony. Te, ja widzę, spoko.
Uważaj! <laughs> Gdzie, gdzie jest ta, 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 ta cała twierdza?
No nie widzisz jej?
Tam jest przed nami?
No.
Nie, bo ja mam z ten, yy, przy netherze zmniejszoną ilość. Ale... Aha, dobra, już widzę.
No.
Jak coś, to ja już mam trzy, y, dwa z kawałkiem y, netherbricku.
Lawa. Wow!
Y, jak to się stało, że tu masz tak... Kurde.
Co?
Nie wiem, to jakoś coś było. Albo ja tego nie widzę, tej ścieżki. Albo...
Nie zdziwcie się, jak ta ścieżka będzie taka trochę nierówna, bo to ja. To ja wkopałem ścieżkę, wiesz, tak trochę jest krzywo.
Spoko.
Więc w niektórych miejscach uważajcie, bo możecie wpaść do lawy.
Ciekawe...
Auć, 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 auć.
Lawa?
Nie.
Ciekawe, jak my tam mamy wejść.
No ja jestem.
<laughs> Ten co do góry to jaki kole.
Aha. <laughs> Sorry.
<laughs> Dobra, masz dirt.
Nie, nie, przy, nie przemyślałem tego. Żeby...
I zrób jakieś tu schody czy coś.
Dobra, ja zaraz zrobię te schody.
Tego nie przemyślałem.
Albo rzuć mi dirta, ja już sobie sam tutaj.
No ale on też...
I też czyk. Dobra, dzięki. Um. Jezus! No ta, jeszcze zlecę. Oh shit. Jeszcze mam lagi. O, jak ładnie.
Przy twoim kompie lagi.
Dawaj, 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 Marcin.
Nie, po prostu zmieniłem przez przypadek. O, no, wywaliło mnie.
Marcin? Co Marcin?
Nareszcie mnie wywaliło.
Mhm, spoko. No, jest, Pitchman, jest, wywaliło go.
Super.
Wszyscy, wszystkie dzieci się cieszą.
A czego ty to teraz zbierasz? Chodź pozwiedzamy.
Dobra.
Ej, can't connect to Minecraft net. Żal.
Eee, znowu?
A, y, znowu? Znowu?
Ale nie, to nie jest to.
To jest to.
Wtedy błąd Java.
My, my to, ale my to mieliśmy.
A.
My to mieliśmy przez jakieś...
Przez parę godzin.
No, dzisiaj.
A to dlaczego wy możecie grać?
Super. No mogliśmy, bo, nam, bo my trafiliśmy na ten fajny moment.
Bo... Tak samo jak ty, trafiłeś na ten mo mo moment, gdzie mogłeś się jeszcze zalogować.
Spróbuj.
Super.
A próbuj, próbuj trochę, to może ci się uda, oby ci się udało. Kuźwa palę się.
Po.
Chować się.
Może coś będzie napisane na Minecraft net o tym.
Nie ma nic.
Nie, tam nic nie ma, myśmy to...
Ja?
Nic nie ma. Ani, ani na Twitterze, ani nigdzie nie ma nic napisane, bo czy... Wow! Nie bij go!
Co? Bo dbasz o zwierzęta? Na, nagle...
Nie, bo ciebie zabiję.
Nagle...
Nie, to, to... Kiedyś to było silne, teraz to już nie jest silne.
Ja teraz to już nie.
To pozostałem.
A ja w, dzisiaj e, na singlu w mob...
Na górze nic nie ma.
Wiem, byłem tam.
Aha, spoko.
<laughs> Ja już obszedłem całą twierdzę.
Jak całą.
Dookoła. No prawie całą twierdzę obszedłem już dookoła.
Spoko.
Zostało mi jeszcze tylko trzy czwarte.
<laughs> No, prawie. A ty, Błażej, jak tam?
Jest, mam spawner tych, tych blazów całych.
O. To jednak cały obszedłem.
E, Marcin, weź wycisz ten mm, telewizor, bo ja normalnie u ciebie słyszę ten śmiech.
Dobra, to ze dwóch.
Jak tam Błażej?
No, patrzę teraz, rozglądam się po wszystkim, ale...
Wow, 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 wow.
Jestem. Ech.
Biją, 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 biją.
Ja was szukam.
Biją se?
No, biją, biją mnie.
Ją, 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 ją.
Pigmeny biją se. O, o, zalogowałem się, yeah!
O.
To masz farta.
No.
Fajnie, y, y, ja się chyba muszę tepnąć, bo ja już się pogubiłem. I Błażej też, bo...
Nie wolno się tepać. Jezus! Uff. Uff.
Marcin, ty tam zejdź w dół, wiesz?
A!
A, że, żebym ja wiedział gdzie.
Głupi, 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 głupi gast.
Nie, te płotki zostaw, to nam nie będą wylatywać stąd.
Aha, no tak, dobra, dobra.
Czy mogę się tepnąć, bo jestem zakopany pod ziemią?
Tak.
Możesz, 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 możesz.
Topaj, tepaj się.
T P P N P L E.
Bo ja też się tepałem. Do mnie możesz.
Mógł byle gdzie.
Je...
Wow. <laughs> Od ognia do ognia.
Nie, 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 pół serduszka, nie, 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 nie.
Yy, uwaga na itemy Marcina.
Zbierzcie to, zbierzcie to.
Dobra tam. Itemy Marcina.
O, mam jed- pierwszy level, oh yeah.
Zbierzcie to.
Ja mam piąty.
<laughs> Ja mam po Marcinie pierwszy.
I ty masz te płotki?
Marcin. Mm, plotki nie. Ale Marcin jesteś...
Ja mam wszystko. Ja mam wszystko, ja mam wszystkie płotki.
Auć, auć, ej, no skąd on wie?
Znaczy...
Uciekaj, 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 bo one się będą spawnić cały czas. Nie masz szans.
Ja się do was ten... Y, weźcie tam te moje itemki, pozbierajcie.
Z- zebraliśmy już.
Auć, auć. Auć, auć.
Macie tam te płotki wszystkie? To bo ja tam...
Auć, auć, auć.
Ja płotków tylko nie mam.
No to Błażej, masz płotki netherowe?
O! Yy, tak mam.
No to, to poproszę o moje rzeczy.
No to weź daj.
Głupi, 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 głupi. Au, zaraz dednę, zaraz dednę.
Błażej, da, da, daj mi te płotki.
Czekaj, o dobra, już żyję.
Rzuć mi płotki.
I moją zbroję poproszę.
Oj, <laughs> to nie to.
Wszystko poproszę.
Dobra, masz. Yy,
Płotki, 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 płotki.
No masz, masz.
ale Marcin oddaj mi diamentowy. Yy, czekaj, rzuciłem już.
Dobra.
Już ja ich nie mam.
Dobra, ja już mam płotki.
Ej, no a co z moją resztą rzeczy?
No już ci daję wszystko, czekaj.
Ja ci już daję, Tomasz. Tomasz, Tomasz.
Kapelutek.
Je, jeden stak sobie zostawię tych y, nederowych tych kamyczków.
O. Jakieś te poproszę, y, jak to się nazywa, y, pochodnie jak ktoś ma.
Mięsko sobie zostawię troszkę. A łano.
Wow!
Spoko.
O ty jeden.
I jeszcze byś, jak ktoś ma ten y, miecz diamentowy mój.
Ja mam jeden swój. Nie mam twojego.
No to fajnie, że mój zleciał.
Co? Ja chyba mam, zaraz zobaczę.
Obyś miał.
No ja nie mam. Nie, to daję, ja to idę, ja to idę naprawić.
To idź, ale ja ten...
A masz Błażej ten?
Ja się zakopuję, bo mnie tu zaraz wszyscy... Zaraz ci wszystko oddam, poczekaj. Yy, żwir był twój, kobel był twój.
Dobra, tam wszystkiemu nie musisz oddawać, przecież tak czy tak będzie ci dodawać.
Mm, wiem, ale czekaj, netherowa cegła...
Ja chcę te najpotrzebniejsze rzeczy.
Yy, pat...
Tak, fajnie, za...
Noż!
Skąd on? Mm. Weź.
To jest dobre, ale tylko trzeba walczyć na odległość.
Weź mi zakopnij.
Dobra, już ci daję całą resztę.
Uuu, tu jest ich cztery.
Masz.
Zaraz tam idę.
Dednę.
No dobra, ja już tam zaraz idę.
No co z tego, że ty zaraz idziesz?
Yy.
Nie.
No, pomóc ci.
Dobra, to czekaj, Marcin, ja będę, zrobię za hardcora.
Dobra. Au! Czemu ty, Kubus, nie skakałeś, jak cię, jak się paliłeś?
No po co?
Jak się skacze, jak się skacze, to y, wolniej się ten. Nie spalisz się.
Aha, nie wiedziałem nawet.
Macie już...
Yy, moment, czekajcie, ja ze dwóch.
Macie już te pałki? Masz już, Kubus?
Ja mam dwie.
No tego trochę więcej jest potrzebne. Błażej, chowaj się, kuźde.
Jego nie ma.
Jest, znaczy on wyłączył mikrofon, pewnie ktoś tam przyszedł do pokoju.
Aha.
Bo chodzi, nie? Normalnie.
Mhm. Ty, to nic nie da.
Dobra, już.
To nic Boże nie da to oświetlenie.
Dobra, nie, po prostu nie wiem. To. Ale to co, wyłączyli to, czy co?
No, ale nie tutaj, nie, nie przy tym.
Yy, nie, tutaj to nie działa.
Nie w nederze. Chować się, kuźwa.
P V P jest wyłączone, czy...
Tak.
To dobrze.
Bo mamy opy wszyscy. Więc tak czy tak.
A no tak.
Mogę mój miecz?
Ja nie mam.
Ale to to ja mówię.
Ale ja mam chyba, zaraz ci powiem. Czekaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Dobra. Ym...
Diamentowy był.
Nie, to ja nie mam.
No to zleciał.
Wiecie co? Nie wiem, czy nie będziemy kończyć.
Yy...
No, no chyba powoli możemy kończyć, bo... No, to może chodźmy do domu i...
No. My sobie...
Bo tak czy tak, już mamy wszystko, co... Macie mój ten, glowstone? Tam było trzydzieści dwa chyba.
Nie, ja nie mam.
Ja ci dałem wszystko, co miałem.
No to wszystko pospadało to, co najcenniejsze, czekajcie.
No dobra, nieważne.
Dobra,
Już se poza odcinkiem, słuchajcie, to pozbieramy i...
No, poza-, pozbierałem to poza odcinkiem.
dobra. No pozbieram, nie pozbieram, ale
Marcin znowuż deda.
nazbieramy tego.
A ja jeszcze mam twoją zbroję, ale tylko gadki i spodenki.
Dobra, to w dupie z tym.
Stój, stój. Wow, a ci przeleciał tutaj pocisk.
Chodź.
Masz tu budki, to wszystko i chyba tutaj, o ile dobrze.
Gdzie wy jesteście?
No już wracamy.
A wiecie, którędy?
Nie.
Nie.
No to czekajcie tam.
<laughs> Jesteśmy... To jest tak strasznie porąbane to wszystko.
Ała!
Marcin znowuż deda.
To idźcie tam.
Czekam, tylko nie wiem, w którą stronę mam iść.
Ej, wróćcie się, za-, zawróć ktoś tam.
Ja już... O, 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 qubuss, czekaj.
Chodź.
Qubuss mam. O, Błażej też.
Ja też już was mam.
Dobra, idziemy.
Ej, bardzo. Eee, jak tam?
Dobra.
I oczywiście ja jako jedyny dodałem. Jak zawsze.
Dobra.
Marcin, stój, stój!
Po co?
I już może iść.
Mm.
A pachyca, a pachyca. Fajnie się tak skacze. <laughs> Ja bym zeskoczył tam na dół. Jeps. Uhu. Auć.
Kuba. Jesteś?
Mhm.
O.
Nie wiem, dr-, drą się w tym domu.
Na szczęście u mnie się nie drą. Wszyscy śpią.
Czekajcie, jeszcze pozbieram tego, tego. Może.
Glowstone'a.
No, mnie też... Rzuć... Albo nie, nie rzucę. <laughs> Powodzenia ci życzę, qubuss.
<laughs>
Co?
Nic, nic.
Jak będziesz chodził.
Ja, <laughs> ja wiem, co wy zrobiliście.
Nie, już to naprawiłem, to tak dla jaj.
O, ja zbieram ten glowstone.
Ja też. Wszyscy zbierają. To tak jak Marcin dzisiaj graliśmy w Koda, jak
To się zrobi te...
Tak.
zbieraliśmy zrzuty. To jest...
Zrobi się te takie nowe fajne lampy.
No. A to jest trochę jak zrzuty, <laughs> ten glowstone.
Ej, no czemu ja go nie mogę zebrać?
Bo ja wszystko zbieram.
Nie, bo był mało lag serwera. Haha.
Dobra, nie chce mi się tego niszczyć tego słupa.
Dobra, później tutaj przyjdziemy między odcinkami, to, to jest, no niestety, ale takie rzeczy.
I te tory. To jest nudne.
Taka zbieranina, to to jest nudne po prostu. Wiesz, wiadomo, chcieliśmy pokazać, że coś, coś się dzieje, co robimy, ale no to...
Pokazaliśmy.
qubuss, ty, y, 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 tak a propos to gdzie jesteś?
<laughs>
Y, bo jakby, że...
Stójcie tam.
No ja stoję i się nie ruszam.
Wie, my z guby jesteśmy.
Oprócz tego, że podskakuję, to nic nie robię prawie. O, jest! Błażej w drugą stronę.
<laughs>
Błażej w ogóle pobiegł gdzieś. Ja się tak spodziewałem, że to tutaj.
Yy, ten. Powiem wam szczerze, że nie wiem jak wam, ale mi najbardziej się podobał ten odcinek z jaskiń, jak chodziliśmy.
Tak.
Ej, czemu za mną idą pigmeny?
<laughs> Bo jesteś ostatni.
Obronię cię.
Tak.
Są dwa, to tak to.
Ale one mocne są.
No to chodźcie tu.
Są.
Już idziemy.
Kolejny. Nie, jego nie, nie widzę.
Już idę, tato.
Cześć Marcin, y, y, się przylagował.
O, już nie ma. O nie, jednak jeszcze leci. Nie, już nie leci.
A nie, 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 ja nie chcę do, do, do domu.
Ja ładny domek nam zrobiłem tutaj.
No to trzy, dwa, jeden, hopa. Ja też.
Ta, jasne.
No, no super, wyskoczyłem.
<laughs> Ja też.
I ja na shifcie <laughs> stałem w tym portalu, żeby... O, noc jest.
Dobra.
To chodź, chodźcie.
Jakoś dzień.
O, ja bym się cofnął.
Chodźcie spać.
Chodźmy się prześpimy i... qubuss, co ty tak dupę ustawiłeś na środku i się nie chcesz ruszać?
<laughs> Oj, mam laga.
qubuss, coś cię laguje.
Czego?
Mnie też.
No nie wiem, tak idziesz, stoisz, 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 idziesz.
Tam jest.
A, tak a propos, to Błażejowi trzeba będzie łóżko dorobić.
No.
Przecież mam. O, poczekajcie, ja mam jakiego laga, zaraz to rozwiążę.
Lulamy. <laughs>
<laughs> Błażej.
Marcin, weź się kładź.
Nie, to ja, to ja muszę się położyć.
No nie, no bo Błażej...
Nie.
Nie no, ja też nie, ja też nie leżę, bo Błażej nie leży. Ha, ha, ha. Nikt nie leży.
Właśnie.
Dobra, czekajcie, to wy już się połóżcie, ja muszę włączyć i wyłączyć Minecrafta, bo...
Yy, o...
Już jest dzień, tak w ogóle.
yy, a, szybko. To trafiliśmy nie na tą porę. Dobra, idziemy się rozsypać po skrzynkach.
Eee...
No.
Dobra, ja się prawie rozsypałem.
Co zrobię?
Wszyscy do jednej skrzynki wbijają.
O, ej, yy, dostałem od Pigmena po, yy, złoty miecz, pro, pogromca uma, yy, nieumarłych trzeci poziom i grabież jeden.
Co?
No.
Jak? Po pokaż.
A co to daje?
To mi oddaj. Ej, gdzie ty jesteś?
Dobra, dobra, gdzie ty jesteś?
<laughs> Znowu się klikam.
<laughs> Się ganiają dookoła. <laughs> Jak to wygląda. Później sobie zobaczycie na moim nagraniu, jak to wyglądało.
A, to jest ten taki ten, rzadki drop, nie? Z tych.
Mhm.
No, no ja, ja to samo dzisiaj miałem na singlu z łukiem. Też tam jakieś pełno ulepszeń.
No fajnie. No dobra, kończymy ten odcinek, bo już on wyszedł koło dwudziestu,
To chodź na dół.
No, no to wszyscy na dół.
dwudziestu pięciu trzydziestu minut.
Ui.
Dobra. Yy, no.
Auć! Nie, nic się nie stało.
Ten w dno pewnie zarył. Dobra, chodźmy znowu tam, gdzie się witaliśmy.
Czekajcie, ja muszę się rozebrać.
Qubuss na shifcie chodzi.
Nie.
Do czemu chodziłeś z dupą wypiętą?
A ja wiem.
Chodź, cho, chodźmy do farm. Jeszcze ten.
Po co do farm?
Noż.
Nie rusz farm.
Albo... No dobra. Błażej jedyny goły.
W którą stronę mam się patrzeć?
Czego?
Tak, myślę się. Dobra.
Maciej, rozbierz się.
Schowajcie, schowaj dirt.
Dyr,
Yy.
No. No więc tak, bardzo dziękujemy za yy, oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Oceniajcie. Na razie.
Pa, pa.
Pa!